Siema! Przyszła paczka, otwieramy. Nie chce mi się jakoś montować, nie chce mi się światła ustawiać. Długo czekałam na kurwiera z paczką. Czuję się zmęczona, obudziłam się o 10, nie spałam o 6. Dobra, otwieramy, nie przedłużamy, nie ma czasu. Otwieramy takiego gagatka dużego. Kurczę, byłam zdenerwowana przez takiego jednego. Nie będę się denerwować głupimi ludźmi. <coughs> Nie będę się toksykami denerwować. Dobra, otwieramy. W tym czarnym worku krył się taki worek, taki mały wypierdek mamuta wyleciał. Dobra, najpierw otwieramy małego wypierdka, co wyleciał. W małym wypierdku znajduje się wstążeczka. Chciałam tą wstążeczkę, o niej myślałam. Sen z powiek mi ściągała, kurczę. Otwieramy kolejne zawiniątka. O, przyszła ci buraszka, przyszło dwa razy to samo. O kurcze, co tu się dzieje? Jedna miała być ci buraszka, drugie miało być inne. Kurcze, złodzieje, oszukańce. Matko jedyna, brzuch mnie rozbolał. Ale się podnieciłam, zobaczcie, tu jest Alastor. O kurcze. A tutaj jest Wegi, Charlie z Hazbina, o, ale fajnie. W tej tekturce znajdywały się dwie naklejki i przypinka z robocikiem. Robocik gdzieś poleciał, nie mogę go znaleźć. Kurczę, co tu się porobiło? O, Smatri, tu jest jeszcze Charlie, jeszcze jeden. Nie mogę tej folii wyjąć z tego kartonu, nie umiem sobie z tym poradzić. I nie wiem, gdzie ten robocik, bo wyleciał. Stąd wyleciała broszka z robocikiem, nie wiem, gdzie ona jest, zniknęła. Tu jest ten gagatek, tutaj poleciał, nie wiem, jak to zrobił, odleciał ode mnie. Będę płakać, widzicie, jaka parszywa morda śmiejąca się ze mnie. Kurczę, takie złośliwości ze strony robocika. Matko jedyna. Kolejna rzecz, jajeczko. Zawsze chciałam takie jajeczko, bardzo się cieszę. Tylko żeby zabawka była w środku, jak nie będzie, będę płakać. Patrzcie, takie, robi się tak. Szkoda, że nie ma zabawki. Ojej. Ale jajko fajne będzie do kolekcji. Tutaj położyłam na półkę koło wujka Romanownego, żeby mu było miło, że do niego chociaż jedno jajo wróciło, które zostały mu skradzione. A to jeszcze nie koniec. Patrzcie, jeszcze dużo rzeczy tu jest. W ogóle nóżki mnie bolą. Zimno mi w nóżki, bo wpadłam w ten śnieg. Patrzcie, jaka fajna ciburaszka.
Chciałam odwrócić kamerę, a nie mogę w trakcie nagrywania. Zatrzymałam, kurczę. Patrzcie, jaki fajny misiu, jaki fajny w dotyku. Dam mu robocika, robocika mu dam, będzie mu miło, będzie raźniej. Przyszła jeszcze taka koperta, ta kosmetyczka. Zabieramy ją na wakacje. Bierzemy misia w teczkę, jedziemy na wycieczkę. W kopercie znajdywały się znaczki. Tak prezentuje się znaczek z takim panem. To jest tata Nikolaja Romanownego. Prawdopodobnie tak było. Tutaj jest Rosja. Znaczek z napisem Rosja i flaga Rosji i orzełek. Tutaj się kryje pan malarz austriacki z wąsem, który był alfonsem. W tym zawiniątku, w tej oto kopercie ucieszyłam się, że dostałam czekoladę, a to jest pudełko po czekoladzie, jakiś pieniążek. Otwieramy pieniążka. Taki maluszek się krył, jeszcze lekko rozdarty. Dali rozdartego pieniążka, jestem niepocieszona, ale bardzo ładny kotek, jaguar. Nie pamiętam, jak się nazywał, zapomniałam z wrażenia. Ładny pieniążek, to jest rubel białoruski, pisało białoruski. No, taki pan tutaj jest. I tak się prezentuje. Tutaj krył się taki znaczek z wujkiem Romanownym, taki się ukrył, taki piękny. W tych zawiniątkach kryło się takie coś, uszkodzone pudełko po płycie. Kurczę, co ja mam z tym zrobić? Ja nie wiem, ale tu są pieniążki. Ale czemu akurat w takim zniszczonym pudełku? Tu można sobie krzywdę zrobić, można się skaleczyć. Bardzo nieładnie zapakowane, jestem oburzona tym faktem. Matko jedyna. Nie mogę się dostać, o, już się dostałam do rzeczy. Za chwilę pokażę. Takie to jest chyba rubel. Nie jestem pewna, czy to nie jest zwykła kartka. Takie to, takie dziwne w dotyku. Nie umiem opisać. To na tyle, pa!